Hej Wam, tu Adrianna z kanału True Beauty is Internal, a dzisiaj porozmawiamy sobie o szkolnych lifehackach z użyciem telefonu. Pamiętajcie tylko, żeby koniecznie oglądać do końca, ponieważ na końcu czeka na Was fantastyczny konkurs, a do wygrania jest Samsung Galaxy A pięć, który tylko czeka na Was. Moja pierwsza rada, którą ja z powodzeniem stosuję, to ustawcie sobie jako budzik Waszą ulubioną piosenkę. Oczywiście po tygodniu będziecie nienawidzili tej piosenki, ale przynajmniej przez ten pierwszy tydzień będzie Wam się miło wstawało. Po drugie, róbcie zdjęcia ważnych informacji, których zapomnieliście zapisać. Ja na uczelni mam bardzo często tak, że nie nadążam za wykładowcą i po prostu nie zapiszę, co było zadane do domu. I wtedy nie musicie pożyczać od koleżanki zeszytu, a wystarczy, że zrobicie zdjęcie jej zeszytu i to wystarczy, bo teraz telefony mają tak świetne aparaty, że nie będziecie musieli się doczytywać, co tam jest napisane, ponieważ wszystko będzie idealnie widoczne. Po trzecie, zapisujcie sobie wszystkie ważne wydarzenia w kalendarzu waszego telefonu. Ja jestem zwolennikiem zapisywania sobie wszystkiego w telefonie, ponieważ no okej, możemy to zapisywać w kalendarzyku, natomiast kalendarzyk możemy zapomnieć, a telefon zazwyczaj nie zapominamy i zawsze mamy go przy sobie. I też ja, jak wiecie z pięćdziesięciu faktów o mnie, bardzo bazgrzę. Natomiast kiedy zapiszę sobie w telefonie, nie mam takiego problemu, że nie mogę się rozczytać i też w telefonie możemy sobie ustawić przypominajkę i dzięki temu na pewno nie zapomnimy, co mieliśmy zrobić. Telefon może też Wam posłużyć do szukania odpowiedzi, ponieważ jeżeli nie umiecie zrobić jakiegoś zadania z matematyki, to nie musicie od razu zapisywać się na korepetycje, które zazwyczaj są bardzo drogie. Możecie po prostu wpisać w YouTube'a, jak rozwiązać dane równanie i na pewno znajdziecie odpowiedź. Lifehack numer pięć, który ja stosowałam przed ciężkimi klasówkami, to nagrywajcie sobie najważniejsze informacje, a później je odsłuchujcie.
Jan Kochanowski urodził się w tysiąc pięćset trzydziestym roku.
Słuchanie to najlepszy sposób zapamiętywania, szczególnie jeżeli jakieś daty albo wydarzenia nie wchodzą Wam po prostu do głowy i w ten sposób one po prostu tak w naturalny sposób tam powędrują. Lifehack numer sześć dla ludzi, którym nie przeszkadza czytanie na telefonie, to ściągajcie sobie lektury na telefon. Wiadomo, są lektury, których po prostu nie chce nam się czytać i które są do tego bardzo ciężkie i tylko zalegają nam w plecaku. A jeżeli ściągniecie sobie taką lekturę na telefon, to po pierwsze nie stracicie czasu, bo możecie ją czytać na przykład kiedy jedziecie do szkoły albo kiedy podróżujecie autobusem. I do tego na pewno nie zapomnicie takiej lektury, bo jak już mówiłam, telefonu zazwyczaj nie zapominamy. Natomiast ten lifehack jest dla tych osób, którym nie przeszkadza czytanie na telefonie, bo jeżeli Wam przeszkadza, no to pewnie Wam się nie sprawdzi. Kolejny i to mój ulubiony lifehack, to twórzcie sobie w notatniku listę rzeczy do zrobienia na dziś. Jeżeli jest poniedziałek, a na piątek macie mnóstwo pracy domowej, to nie ma sensu, żebyście zrzucali wszystko na czwartek, a wystarczy, jeżeli w notatniku codziennie zapiszecie sobie, co macie zrobić i dzięki temu ta praca bardziej równomiernie się rozłoży i dzięki temu, że to będzie w notatniku, po prostu nie zapomnijcie o tym. I lifehack numer osiem, róbcie jak najwięcej zdjęć w szczęśliwych dla Was momentach i najlepiej stwórzcie sobie jakiś album w stylu Pocieszacz, bo jeżeli zdarzy się w szkole jakaś słaba sytuacja, dostaniecie jedynkę czy jakąś uwagę, to możecie usiąść sobie na przerwie i poprzeglądać te zdjęcia i wtedy na pewno zrobi Wam się dużo lepiej. A teraz przechodzimy do najfajniejszej części tego filmu, czyli do konkursu. Więc może najpierw opowiem Wam o zasadach konkursu, więc konkurs rusza pierwszego września od godziny piętnastej do dwudziestego pierwszego września do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć i wystarczy, że zamieścicie na stronie, która będzie podana w opisie, dwa zdjęcia. Jedno przedstawiające Was na wakacjach, a jedno w szkole i specjalna aplikacja połączy to w jedno i wygra osoba, która otrzyma najwięcej lajków i w tygodniu możecie zamieścić jedno, jedno takie połączone zdjęcie. Ponadto co tydzień będą losowane osoby, które będą miały zdjęcie tygodnia i zaraz Wam opowiem o nagrodach w tym konkursie. Więc teraz przejdziemy do nagród i pierwsze miejsce to Samsung Galaxy A pięć, drugie miejsce to głośnik Samsung Level Box Mini plus Powerbank, a trzecie miejsce to sam ten głośnik Samsung Level Box Mini. Ponadto będą oczywiście nagrody za zdjęcie tygodnia i pierwsze miejsce za zdjęcie tygodnia to Powerbank od Samsunga, a drugie i trzecie miejsce to bransoletka D D O B, więc ja Was serdecznie zachęcam do wzięcia udziału w konkursie i trzymam za Was wszystkich kciuki. Już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.